Idziemy po schodach w dół.
Oczywiście, że tak i nie da się inaczej. Dzień dobry, oto ja, tak, oto ja. Nazywam się...
Sirgal Farmazoniarz.
Tak, to ja jestem Sirgal Farmazoniarz. Dzisiaj będą fakty po faktach, tak. A więc zaczynamy. Specjalnie sobie tutaj na kartce zapisałem właśnie tej, co mam na mordzie. Zapisałem sobie fakty wszystkie. Fakt pierwszy. Do widzenia. Czy wy serio myśleliście, że ja się z wami żegnam? To nieprawda, ja się z wami nie żegnam absolutnie w żadnym wypadku. Pierwszy. W tej chwili będę schodził po schodach, tak a więc idziemy. Idziemy po schodach w dół. Dół.
W kierunku dół idziemy po schodach, tak?
Mhm. Idziemy, o to chodzi, tak.
Mhm.
Idziemy, zobaczymy, co będzie na dole. Jestem ciekawy, co będzie na dole. Tam...
Jeszcze nigdy nie byłem.
Jesteśmy już na dole, jest tutaj ciemno jak w zadzie, jak widać, jest tutaj ciemno.
No jak w zasadzie za mną nic nie widać.
O, tam takie małe zielone światełko jest.
O, zgasło.
Zaraz się zapali tam, tam. Przyjrzyjcie się, dokładnie tak. A więc tak, to jest bardzo ważny fakt. Fakt pierwszy. Jestem na dole, jest tu ciemno, nic nie widzę. Do widzenia. Czy wy to widzieliście? Bo ja to widziałem, tak? Nie wiem, co to było. Czy wy to widzieliście? Bo ja to widziałem, tak? Do widzenia. Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku będą fakty przed faktami. Tak! No jak widać tutaj, tutaj dalej jestem na dole. W dzisiejszym odcinku będziemy na górze. Idziemy dzisiaj po schodach do góry. Tak, tak. Jesteśmy na dole.